Witajcie. Chcę Wam pokazać takie cudeńko. W Aldiku była promocja. Nie wiem, czy mi to się właściwie przyda w domu, chociaż ja wiem, mam w końcu dziewczyny, to córki, to może się ten przyda. W każdym razie w Aldiku ogólnie wyszła cena około dwieście złotych za coś takiego. To jest, jak sami widzicie, Instax, Instax Mini dziewięć ale od Fuji, aparat fotograficzny, który robi zdjęcia i od razu je, je wywołuje. Powiedziałem panu, że chcę taki aparat, przy kasie mi dał, pytał o kolor, powiedziałem, że egal, znaczy wszystko mi jedno, jaki dodał mi najbardziej pedalski z pedalskich. Bo wiecie, że kolory są, się dzielą na ładne, brzydkie i pedalskie. Ale był jeszcze fioletowy, więc właściwie wszystko jedno. Dla mnie to i tak bez znaczenia. Oba są, które mi się nie bardzo podobają. No dobra. Tak sobie pomyślałem, że na wakacje może Was to zainteresować. No to rozpakujmy, obejrzyjmy, zobaczmy, jak to działa. Może kogoś rzeczywiście zainteresuje. To jest taki ogólnie zestaw. Ja już go oczywiście otwierałem, bo czemuż by nie. Więc w środku mamy tak, po pierwsze sam film. Wyjmę go delikatnie, żeby czegoś nie na, nie napsocić. On jest w takim złotku. Tu jest dziesięć, yy, dziesięć filmów. Tu jest taka żółta kropeczka, to będzie oznaczało, jak film włożyć, ale to później. Więc on jest w takim złotku zapakowany. Filmy dziesięć sztuk, dwadzieścia sztuk, czternaście euro. To jest około pięćdziesiąt złotych. dwadzieścia zdjęć około pięćdziesiąt złotych. To już sobie sami pomyślcie, czy to warto, czy nie warto. Można kupić też yy, takie filmy na przykład, które robią czarno-białe zdjęcia, nie kolorowe. Też fajna sprawa, powiem wam. Czasami czarno-białe zdjęcie to fajna rzecz. No i sam aparat. Sam aparat otwieramy. Albo nie, zaraz zobaczymy. Jasny gwint. Dobra. Nakładki. Nakładki, które nam zmienią kolor zdjęcia. Jak widzicie zresztą, nie? Czerwony, taki pomarańczowy i taki turkusowy. Wyciągamy sam aparat, zajmiemy się nim później. Widzicie, jaki żółty? Mnóstwo instrukcji obsługi. Nawet jakaś naklejka, o. Instrukcja obsługi. Nie czytamy. A, jeszcze jedna nakładka. O ile te, to nie wiem, czy się komuś przydadzą, no ale jakby ktoś chciał rzeczywiście robić zdjęcia z takimi filtrami, to tak. To ta może się czasem przydać, ponieważ ona jest do makro. Ona, dzięki niej aparat ostrzy z trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu bodajże centymetrów, a bez nakładek w ogóle to, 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 to od sześćdziesięciu centymetrów zaczyna ostrzyć, więc do normalnego jakiegoś tam robienia portretów czy krajobrazów to wtedy bez nakładki. Otworzę ją sobie, przynajmniej tą, tą białą.
Tak to wygląda. Jak się nakłada, nie wiem jeszcze. Zaraz zobaczę. Nie tak. Hmm. Tak. No, w ten sposób po prostu się, się wciska i tyle. Ale to dziwne, bo to powinno być chyba tak, mi się wydaje. Tak, no tak lepiej pasuje, bo tu jest to takie srebrne coś, co chyba nie powinno być przykryte, albo nie wiem. Dobra, to to wiemy. Jeszcze mamy w zestawie smyczkę, też żółtą. Dobra, jak już jest, to ją rozpakujmy, nie? Bo może kogoś interesować, czy jest jakie wykonanie tej smyczki i tak dalej. O, smyczka, tutaj mamy taką skórkę. Ładna smyczka. I baterię. I baterię, baterię trzeba otworzyć. I teraz tak. Baterię wkładamy tu. Cicho, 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 cicho. Dobra. Wkładamy. Dobra, baterię włożyliśmy. Zamykamy. Yy, ten, no. Aparat trzymamy raczej w ten sposób, jak robimy zdjęcie komuś czy coś. Lub też możemy pewnie też i tak, ale to wtedy jak chcemy bardziej tak, wiecie, żeby wyszło na szerokość zdjęcie, jak jakiś krajobraz czy coś. No ale umówmy się, że będziemy robić tak. Yy, jak to działa? Tu mamy pokrętło, ono normalnie to tak sprężynuje sobie, natomiast żeby jak włączymy aparat, tu naciskamy, to wtedy nam tutaj, o, ono jest, widzicie, pstryka. Tutaj jest kropeczka na obiektywie. Tu mamy światłomierz, który nam mierzy ilość światła i ta dioda nam wskazuje, na jaką mniej więcej ustawienie mamy, jak mamy ustawić, no, przesłonę, nie? Czułość aparatu. Tak? Właśnie tak to wygląda. Tu naciskamy guziczek, żeby zrobić zdjęcie. I, i tyle. Po skończonym zdjęciu wkładamy obiektyw do środka i z głowy. Film. Tu mamy licznik. Otwieramy klapę. I tak jak mówiłem, żółte do żółtego.
Wkładamy, zamykamy i tu mamy żółtą, znacznik żółty, że film jest włożony. Na liściku mamy w tej chwili S yy, i nieważne. I co? Pierwsze zdjęcie to wyjdzie ta czarna karteczka, więc możemy po prostu pstryknąć i już. Uwaga na oczy. Widzicie, wyszła. Wyciągamy. I teraz już możemy zrobić zdjęcie. Zrobię zdjęcie żonie. Tylko ona musi na chwilę odłożyć kamerę na stół. O tak właśnie. I, i teraz zobaczymy. Dobra, wyszło. I tutaj podobno w tych zdjęciach nie machamy, tak jak na Polaroidzie, że się machało, tylko po prostu czekamy, aż zdjęcie nam się wywoła. No zobaczmy zaraz. Tu mamy z tej strony czarne, jak widzicie, a z tej strony mamy białe. O, coś widać. Teraz ja. Do góry nogami było. A, trzeba brać poprawkę trochę, bo wziąłem za... Troszkę z bliższej odległości mogłem. Teraz wy. Teraz ja. No, pomalutku, pomalutku. Teraz wy. No, nie jest, nie jest źle. No proszę. I takie właśnie, takie wakacyjne pamiątki można sobie takim cudeńkiem robić. No i potem po wszystkim zamykamy. Tutaj, jak widzicie, jest, chwilę odłożę, jest, obiektyw jest zamknięty, więc nie rysuje się, czy tam nie, nie brudzi tak bardzo, dzięki temu, że jest to ta, ta osłona, to jest fajna sprawa. I jeszcze jedna rzecz, która jest też dość ciekawa, nic takiego niby, ale jak obiektyw ustawimy na inną przesłonę, na przykład kropeczkę tą tutaj, na przykład na sam początek i zamkniemy, to on wróci z powrotem da, Także, także za każdym razem mamy na początku tą kropkę i potem sobie ustawiamy, ustawiamy światło. Należy jedynie pamiętać, żeby tutaj łapą nie zasłaniać tego światłomierza, ewentualnie lampy błyskowej. Reszta jest bardzo prosta. Tutaj zobaczcie, licznik tam, nie wiem czy będzie widać, ustawił się na, na dziesięć i on będzie nam odliczał do końca, ile jeszcze zdjęć nam, nam zostało. Ot i cała filozofia. No, to jeszcze Wam pokażę zdjęcie na koniec sam. O, proszę bardzo, ono tutaj ma takie, takie jakby zgrubienie, nie wiem dlaczego. No, no piękne, piękne, powiem Wam, podoba mi się nawet. No, to na tyle dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.